Część druga mojej przygody z Polini Thor 250. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu z problemami z moim nowym torem, to pod filmem znajduje się link do części pierwszej. Silnik właśnie wrócił z serwisu Polini we Włoszech, chociaż uważam, że w dobrym geście ze strony Polini powinna być wymiana tak nafaszerowanego usterkami silnika na nowy egzemplarz, to finalnie nie upierałem się przy tym, dałem im szansę, aby mogli, jak sami mówili, usunąć wszystkie usterki. Chyba uznałem, że lepiej, aby serwis porządnie przyłożył się do tego egzemplarza, niż Polini miało wymieniać silnik na nową, może wcale nie lepszą sztukę. Czy była to dobra decyzja? Pewnie się okaże w najbliższym czasie. Co zostało zrobione? Nie wiadomo. Nie idzie wyciągnąć od nich listy tego, co naprawili lub wymienili. Na pewno została wymieniona ta część wydechu, naprawiona przekładnia, chyba wymieniono pompkę paliwa, ale nie mam pewności. Rozrusznik nie wiem, czy wymieniony na nowy, czy naprawiony. Teraz działa. Gdzie leżał problem z zalewaniem się silnika? Nie wiadomo. Czy został usunięty? Się okaże pewnie po pierwszym locie. Ponoć silnik pracował przez godzinę czasu na stanowisku testowym w serwisie Polini i działał prawidłowo. Poskładałem już wszystko do kupy, założyłem termostat, sondy EGT i CHT. No nic, czekamy na warun, aby polatać. Mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie w najlepszym porządku i po pół roku walki z tym napędem w końcu będzie można polatać daleko i bezstresowo. Mój optymizm został wystawiony na próbę nieco. Wyciągnąłem napęd na zewnątrz, żeby go odpalić, sprawdzić, jak pracuje. Odpalił 3 razy i rozrusznik nie działa. Jestem już po kilku lotach, no więc jak to wygląda? Rozrusznik raz działa, raz nie działa. Jak przestaje działać, to trzeba go czymś puknąć i wtedy ze 3 razy zakręci. Zachowuje się dokładnie tak jak wcześniej. Wątpię, że Włosi w ogóle do niego zajrzeli. Dostali informację, że raz działa, raz nie, a pewnie u nich zadziałał i olali temat, bo nie chce mi się wierzyć, że nowy rozrusznik zachowuje się dokładnie tak samo jak stary. Przekładnia pracuje dobrze, zupełnie inaczej niż poprzednio, także wydaje mi się, że była ona uszkodzona lub nie do końca sprawna od nowości. Teraz pracuje tak leciutko i cicho. Jeżeli chodzi o problem zalewania się silnika, nie wiem, czy cokolwiek zrobili. W zasadzie jest to, co było, albo bardzo podobnie. Wydaje mi się, że paliwo jest dawkowane prawidłowo tylko w zakresie obrotów 5200, 5500. Wtedy temperatura EGT jest około 580 stopni. Po takim locie gaźnik jest tylko lekko mokry. W pozostałym zakresie obrotów gaźnik raz mniej, raz mocniej zalany paliwem. Taki kapiący gaźnik nad rozgrzanym w tym miejscu, strzelam do około 400 stopni rezonansem, to raczej słaba sprawa.
Tak samo filtr powietrza, aż pływa w nim paliwo. Obroty maksymalne są chyba ok, jest to 7600 obrotów na minutę. EGT przy takich obrotach jest w okolicy 500 stopni. No więc tak to wygląda po serwisie Polini we Włoszech, gdzie silnik przez godzinę czasu pracował na stanowisku testowym i działał prawidłowo. Czy lejące się paliwo z gaźnika i działający jak se chce rozrusznik to prawidłowa praca według standardów Polini? Co dalej? Nie wiem co dalej. Znowu do Włoch na serwis? Już trochę czasu minęło od odebrania silnika i zgłoszeniu niedociągnięć po serwisie fabrycznym. No, czekając na jakąś odpowiedź Polini, polatałem trochę, wierząc, że może jakimś cudem samo się naprawi, albo chociaż odkryje, gdzie leży problem. Próbowałem nawet zmienić pompkę paliwa na Dell'Orto, bo wiem, że u innych użytkowników to naprawiało problem zalewania się tego silnika, ale no, u mnie nic to nie zmieniło. Chociaż wydaje mi się, że silnik w ogóle pracuje lepiej na pompce Dell'Orto niż Mikuni, no to dalej się zalewa, raz mocniej, raz mniej, no ale dalej pluje paliwem. Rozrusznik teraz więcej nie działa jak działa, a strzelająca po łapach szarpanka to raczej słaba alternatywa rozruchu silnika. Rozrusznik elektryczny jest tutaj koniecznością, działający oczywiście. Stanowisko Polini jest takie, że nie ma możliwości wymiany silnika na nowy, ale też nie mają pomysłu, jak rozwiązać problem zalewania się. To znaczy mają pomysły typu odkręcony przelewowy wężyk paliwa przy gaźniku. No, nie chcę nawet tego komentować. Na razie zostaję z bublem. Mariusz ma jakieś pomysły na naprawę, ale jest to raczej takie błądzenie we mgle i mozolne szukanie przyczyny niż konkretne rozwiązania. Mam dostać nowy rozrusznik, jak tylko będzie dostawa części zamiennych do Polski. No więc drogi Pepegancie, tego możesz się spodziewać, kupując silnik od Polini. Takiej jakości sprzętu i podobnej jakości serwisu. Oczywiście nie zawsze, może nawet nie często, bo przecież są również zadowoleni użytkownicy tych silników, ale jednak jak widać trzeba się liczyć z takim rozwojem wypadków. Wygląda na to, że problem zalewania się gaźnika został rozwiązany. Chyba. Silnik pracuje prawidłowo, po locie gaźnik suchy. Później opowiem co i jak. Zbieram graty, jadę do domu się ogrzać.
No więc jak to było z tym gaźnikiem? Podczas testów naziemnych zauważyłem, że w pewnych momentach zaczyna się dość intensywnie lać paliwo wężem przelewowym. Nie były to normalne ilości, tego paliwa było naprawdę dużo. A skoro się leje, to znaczy, że przelewa się komora pływakowa, więc pływak nie zamyka zaworka iglicowego. Rozebrałem to, nic nie znalazłem, wydawało mi się, że pracuje to wszystko normalnie. No ale kupiłem w serwisie motocyklowym nowy zaworek iglicowy, poskładałem to do kupy, wyregulowałem pływaki, no i działa. Nie zalewa się. Paliwo już nie leje się tak intensywnie przelewem, silnik pracuje normalnie. Czy to było problemem? Nie wiem, bo przecież wcześniej cały gaźnik był wymieniany. No, dwa gaźniki z taką samą usterką. Teraz działa, nic złego się nie dzieje. Nic, tylko latać i obserwować. Zdemontowałem fabryczny rozrusznik. Jedzie on na reklamację, coś w środku lata. Kupiłem drugi od Aprilii RS 125. Nie chciałem zostać tylko z szarpanką, bo ten ręczny rozruch potrafi kości ze stawów powyrywać, a rozrusznik od Aprilii działa bardzo dobrze. Co ciekawe, ten rozrusznik kosztuje 150 zł, a ten od Polini około 700 zł. Kolejny film zrobię po 50, może 100 godzinach nalotu. Dam znać, jak silnik się sprawuje po takim nalocie oraz jak zakończyła się sprawa z rozrusznikiem elektrycznym oraz czy faktycznie problem zalewania się został rozwiązany. Do zobaczenia.